Do zobaczenia w Raymanie czwórce!
Panie i panowie, oto największe kłamstwo Ubisoftu. Siema wszystkim, z tej strony Eleven. Dzisiaj opowiem wam nieznaną wielu osobom historię Raymana 4. Tego prawdziwego Raymana 4. Nie jakichś debilnych królików. Nie! Stój pysk, wynocha! Ja wiem, że jest też wielu ludzi lubiących te całe króliki. Nawet ja nie byłem do nich aż tak źle nastawiony, jednak to, co zaraz wam tu opowiem, może zmienić wasze zdanie na ich temat o całe 180 stopni. Więc macie ostatnią szansę zawrócić jakby co. Nie? Okej. Więc zacznijmy od prostego pytania. Czy kiedykolwiek grając w Raymana Szalone Króliki, czy tam kurliki, jak to się ta gra nazywa, nie wiem w końcu, zastanawialiście się, co jest nie tak z tą grą? Dupiate intro, jeszcze bardziej dupiate zakończenie. Cała gra złożona jest z prostych minigier. Zero kontentu pokazanego w zwiastunach. Co to w ogóle było? Czy oni robili tę grę w miesiąc? Nic bardziej mylnego. Ale zacznijmy od początku. Prace nad prawdziwym Raymanem 4 oddane były w ręce studia Phoenix Interactive Entertainment na początku 2005 roku. Byli naprawdę oddani pracy nad nową odsłoną Raymana. Niestety wszystko się sypło. Zaraz wam powiem czemu. Dopiero 7 lat później dostaliśmy wiele koncept artów z przecieków, dzięki którym mogliśmy zobaczyć, jak czwarty Rayman miał naprawdę wyglądać. I patrząc po tych rysunkach, byłoby to coś wielkiego. Gra miała wracać do lokacji z pierwszej gry Rayman, Bandland Picture City, zrekreowany w trójwymiarze. Z przecieków dotyczących fabuły dowiedzieliśmy się, że miało to być coś zupełnie innego i bardziej mrocznego od poprzednich historii. Krążą plotki, że gra ta miała zawierać postacie przeciekające z innych wszechświatów, przez co mogliśmy ujrzeć tam inne postacie stworzone przez Ubisoft. Jade z Beyond Good and Evil, tytułowego bohatera Prince of Persia. Jednak najciekawszą rzeczą byłaby przedstawiona na koncept artach mroczna wersja Raymana obecna w pierwszej grze oraz w Raymanie Arena na PlayStation 2. Dark Rayman. Miał to być nie tyle przeciwnik w grze, lecz bardziej umyślny glitch, który psułby nam grę, coś jak Golden Freddy. Nie, dobra, to złe porównanie, nie, zapomnijcie o tym, to złe porównanie. Ale to tylko niepotwierdzone domysły, prawdy się nigdy nie dowiemy. Czemu? Nieco później, w 2005 roku Nintendo zaprezentowało ich nową konsolę, Nintendo Wii, wcześniej znane pod kryptonimem Revolution. Wtedy Ubisoft nieoczekiwanie zmienił plany co do Raymana. Gra przygotowywana przez Phoenix Interactive nie wykorzystywała możliwości nowej konsoli, przez co po 10 miesiącach intensywnej pracy Rayman 4 został wyrwany z ich rąk. Projekt umarł na dobre. W zamian za to Ubisoft przedstawił nam zwiastuny Raymana Raving Rabbids, czyli te szalone króliki całe, czy tam kurliki, no goddammit!
Po screenach i zwiastunach można było wywnioskować, że wciąż będzie to ta sama przygodówka z Raymanem, jaką zawsze znaliśmy. Niestety nie wiadomo, czy była to kolejna niedoszła wersja czwartej odsłony, czy po prostu zwykły chwyt marketingowy, podczas gdy przedstawiono nam prosty zestaw gównianych minigier. Cóż, Ubisoft na pewno na tym zarobił, patrząc po ilości kolejnych wydawanych gier z królikami. Szkoda tylko, że tym samym zmieszali z gównem świetną serię gier Rayman. Szczerze, gdy uświadomiłem sobie to, co właśnie wam powiedziałem, byłem w szoku. Dosłownie byłem w szoku. Aż mi się nawet zrobiło przykro. Ubisoft, wy gnoje, jak mogliście? Zapomniałbym o jeszcze jednej bardzo istotnej rzeczy. Bo zaraz kilku z was powie, ale halo, halo, Eleven, przecież Rayman doczekał się swojej kontynuacji w wersji na Game Boya. Spójrzmy na to tak, Rayman 3 na Game Boya bardziej swoją rozgrywką przedstawiał nam Raymana 2 znanego nam z komputerów. Tylko Rayman wyglądał jak ten z trójki i były mroklumy dodatkowo, ale piraci też byli. Taki mindfuck, nie wiadomo w ogóle, co tam się dzieje. Potem na Game Boya wyszła gra Rayman Hoodlum's Revenge. To nawiązywałoby do tego, że to jest zemsta Mroklumów, że to jest coś po trzeciej części Raymana, podczas gdy cała gra wygląda praktycznie tak samo jak Rayman 3 na komputery, co jest w sumie naprawdę zajebistym osiągnięciem, żeby coś takiego zrobić na Game Boyu. Swoją drogą niezła gra, trochę grałem, ale nie przechodziłem całego. A teraz najważniejsza z tych rzeczy, którą chciałem powiedzieć. Rayman Raving Rabbids na konsolę Game Boy Advance był połączeniem obu pierwszych prototypów Raymana 4. Znajdziemy tam motywy Raymana 4 tego tworzonego przez Phoenix Interactive, jak i tego, które tworzył Ubisoft, zanim postanowił go zamienić w jakąś serię głupich minigier, kiedy jeszcze miał fabułę. Więc praktycznie jeżeli chcecie dobrą grę z królikami z Raymanem, to tak naprawdę polecam tylko tą wersję na Game Boya, bo tam naprawdę właściwie jest fabuła i coś się dzieje. Ech. Rayman Origins i Legends wrócił mi wiarę w prawowity powrót Raymana, ale mimo tego, że gry są naprawdę dobre, to już to nie jest to samo. No gdzie jest fabuła w ogóle w tych grach? Ech. Więc to tyle. Oto prawdziwa historia Raymana 4. Mam nadzieję, że rzuciłem trochę światła na tę sprawę i że film wam się spodobał. Na koniec chcę tylko powiedzieć: Ubisoft, zjebaliście. Z tej całej goryczy, którą wywołały te wszystkie kurliki, czy kurwiki, czy kto wie co tam to jest, jeden z zagorzałych fanów Raymana postanowił zrobić swój własny fangame, na którym siedzi już od bardzo dawna i tak naprawdę nie wiem, czy on jeszcze jest w produkcji. Nazywał się Rayman Revenge of the Dark, z tego co pamiętam. I była to gra tworzona na CryEngine 3, czyli na silniku Crysisa, tak? I wszystkie lokacje, jakie stworzył, cała mechanika gry wyglądała świetnie. Plus autor gry wykonał do niej ponad 100 soundtracków. Jeżeli wy coś nowego wiecie na ten temat, to możecie się podzielić w komentarzach, a jeżeli chcecie zobaczyć coś na temat tej gry, możecie kliknąć tutaj anotację, gdzieś pewnie się pojawi, albo wiecie, w opisie wszystko jest, tak? Opis zawiera wszystko, to tam sobie zerknijcie.
O hej, małe sprostowanie. Właściwie fangame cały czas jest w produkcji, tylko twórca chce uniknąć, że tak powiem, wydawania aktualizacji, różnych nowości na temat gry, żeby uniknąć uwagi Ubisoftu, żeby się nie przyczepili i tak dalej. Potem prawdopodobnie zamierza tą grę jakoś wydać przez Ubisoft, nie wiem. Nie wiadomo, co z tego będzie, ale cóż, zobaczymy. Ech, to tyle. Jeżeli macie jakieś opinie, napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie coś więcej, też możecie napisać, bo też mogę nie wiedzieć wszystkiego, tak? To tyle, co się dowiedziałem i chciałem się z wami podzielić. Więc dzięki wielkie za obejrzenie i tak jak zawsze, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.